Obiecałam Wam, że opowiem krótko o tym, co dzieje się w negocjacjach między Iranem i USA. Jest to bardzo ciekawy przykład mediacji i negocjacji międzynarodowych, dlatego że obydwie strony nie siedzą przy jednym stole, tylko większość negocjacji i mediacji odbywa się przez pośrednika. I tym mediatorem, pośrednikiem w tym przypadku jest Oman. Oman, który od wielu lat pomaga w budowaniu zaufania między tymi dwoma krajami i który po cichu, skutecznie i cierpliwie buduje linię i nić porozumienia między tymi dwoma krajami. Zarówno Ameryka pod Trumpem, jak i Iran zaczynają czuć dużą presję międzynarodową, jeżeli chodzi o to, co dzieje się dzisiaj na świecie, i dlatego zaczynają znowu rozmawiać. Pierwsze rozmowy się już rozpoczęły dzięki Omanowi i następna runda jest przed nami.